W dzisiejszym odcinku Magia Świąt nie kończy się jeszcze. Magia się jeszcze dopiero rozkręca, ale nie kończy się tym razem Amity. Wczoraj było kolenda stworzona przez Friends, dzisiaj po prostu piosenka pod tytułem Święta w Brookhaven. Więc zaczynamy. A do 20 mam podgłosu.
Kiedy spadnie śnieg na Brookhaven, każdy rusza, by ozdobić dom. Wieszamy światła, stroimy okna, czuć, że święta tuż obok są. A w powietrzu rośnie napięcie, bo wszyscy wiedzą, że coś zbliża nas. I w każdym domu słychać melodię, której głośno szumi wiatr.
A kiedy to było?
Święta w Brookhaven to magiczny czas, gdy serca biją cieplej, uśmiech łączy nas. Światła tańczą w oknach, dom ma swój blask. W Brookhaven każdy czuje świąteczny czar. Święta w Brookhaven to magiczny czas, gdy serca biją cieplej, uśmiech łączy nas. Światła tańczą w oknach, dom ma swój blask. W Brookhaven każdy czuje świąteczny czar. Wszyscy przy stole siedzą już, mama wytarła cały kurz. Pod choinką czekają prezenty, dzieci gotowe, by otworzyć je. A za oknem biały puch daje znak, że idzie mróz. Sąsiad puka, ma coś dla nas, niech usłyszy cały świat. Święta w Brookhaven to magiczny czas, gdy serca biją cieplej, uśmiech łączy nas. Światła tańczą w oknach, dom ma swój blask. W Brookhaven każdy czuje świąteczny czar. Święta w Brookhaven to magiczny czas, gdy serca biją cieplej, uśmiech łączy nas. Światła tańczą w oknach, dom ma swój blask. W Brookhaven każdy czuje świąteczny czar.
Nie wiem.
Święta w Brookhaven to magiczny czas, gdy serca biją cieplej, uśmiech łączy nas. Światła tańczą w oknach, dom ma swój blask. W Brookhaven każdy czuje świąteczny czar.
Ocena piosenki 8 na 10. Więc także to są wszystko na ten odcinek. Jeżeli wam się podobało, zostawcie suba i lajka.
A w powietrzu rośnie napięcie, bo wszyscy wiedzą, że coś zbliża nas.
A ja się z wami żegnam i pa, pa.
I w każdym domu słychać melodię.